Cześć Wojtek.
Cześć Jacku.
Co tam w tle, co tam za twoimi plecami jest?
Mapa tutaj Krakowa, przychodzą turyści, pytają się gdzie, jak trafić, mimo że jest mapa, ale i tak mnie bezdomnego, nie wiem po czym poznają, ale podchodzą, pytają się jak trafić tam, tam i tego, no im tłumaczę tego i tak dalej.
Czyli tobie mapa, przynajmniej w Krakowie, nie jest potrzebna.
Znaczy nie jestem rodowitym Krakusem, bo pochodzę z Bielska Białej, ale jestem tyle lat na ulicy bezdomnym, tutaj jestem osiem lat, że po prostu już wiem gdzie, jakie ulice, może nie wszystkie, ale ile, ile mogę, tyle pomogę.
Czy znasz każdy zakątek Krakowa?
Nie każdy, tak jak powiedziałem, nie każdy.
A jak Kraków wygląda, jeżeli chodzi o bezdomność?
Jak Kraków wygląda, to powiem, to jest tak szczerze, na dwoje babka wróżyła. Bo gdzieś się pójdzie, zakonnicy mówią, pomagają, to tego, można tam mieszkać. Później się okazuje, że nie tego, tak jak ja, no, byłem u pewnych braci, wysłali mnie, jak ja to mówię, na śmierć. Bo zaproponowali mi pracę, przyjechała pani, żeby mnie wziąć do pracy. Pojechałem. Miałem pilnować stawy i tak dalej. Tylko tak, nie miałem kiedy obiadu ugotować, nie miałem nic, bo musiałem cały dzień być w robocie. W nocy co godzinę musiałem chodzić i obchodzić stawy. I tam mi sami ludzie powiedzieli, mieszkańcy tej wsi, że przychodzą kłusownicy i jeśli nie chcesz pływać w tym stawie, mówi, to lepiej tego nie rób. I ja po prostu rano wstałem, zawinąłem swoje rzeczy, czyli mój dobytek życiowy, moje mieszkanie, że tak powiem, i się zawinąłem stamtąd.
To od razu pokażmy ten twój, twój dobytek. To jest wszystko, co masz.
Skarpety, śpiwór, koc. Już. Papier toaletowy musi być, koc. No i na dole jest śpiwór. To jest mój dobytek po prostu, żeby się gdzieś przespać tego i tak dalej.
Ile ty masz lat?
czterdzieści trzy.
To czterdzieści trzy lata niezbyt wiele się dorobiłeś.
No nie.
A dlaczego tak się stało w twoim życiu?
Stało się tak, odbywałem długoletnie więzienie, odsiedziałem wyrok i po prostu rozwiodłem się z żoną. Jest po części moja wina, po prostu byłem hazardzistą i pijakiem. Do dzisiaj sobie nie radzę też z alkoholem, ale z hazardu zrezygnowałem.
Czyli żona nie wytrzymała presji nałogów.
Tak, tak. Nie przynosiłem pieniędzy do domu po prostu, no.
No przeciwnie, wydawałeś się.
No właśnie.
A więzienie? Powiedziałeś długoletnie więzienie, to brzmi bardzo złowieszczo.
dziewięć lat osiem miesięcy i to wyszłem jeszcze na warunkowe, bo jeszcze bym siedział dłużej.
A kiedy wyszedłeś?
dwa tysiące dziesiąty rok i od tej właśnie, od tej pory jestem na ulicy.
Czy to było twoje jedyne zderzenie z wymiarem sprawiedliwości?
Nie. Miałem wcześniej wielokrotnie, tylko tu już się wpakowałem na długoletnie więzienie.
A powiesz nam, co zrobiłeś takiego, że tyle lat przesiedziałeś w więzieniu?
To było fałszowanie pieniędzy, czyli okradanie Skarbu Państwa.
Robiłeś to skutecznie?
Tak, ale co jak wszystko szło na bieżąco, przepraszam, że przeklnę, na dziwki, alkohol i tak dalej.
Wiesz co, dlaczego ja zapytałem, czy robiłeś to skutecznie? Bo to się wydaje, że fałszowanie pieniędzy to jest taki dobry wątek filmów sensacyjnych. Zawsze jak oglądamy takie filmy, to zastanawiamy się, czy to w ogóle jest możliwe.
Jest.
Ty jesteś z wykształcenia,
Piekarz.
ale też dziennikarz.
Ale to skończyłem w więzieniu kursy. Dziennikarz radiowo-telewizyjny. Pani Agnieszka Jasto prowadziła zresztą ten kurs.
Opowiedz o tym więcej.
No co, no chodziliśmy i tego, no szło się do radiowęzła w więzieniu. To było w ramach Unii Europejskiej, żeby y, dać, jakby to powiedzieć, więźniom, którzy wychodzą, dać szansę na jakiś start w życiu, nie? Nie, że tylko mają ten swój zawód, ale może te kursy coś pomogą, nie? I oczywiście idąc gdzieś do redakcji czy do telewizji, tam nie ma pieczątki więzienia ani nic. Oni nie wiedzą, gdzie ten kurs jest skończony. Mam po prostu na to dokument.
I jaki to jest dokument? Czy to jest wyższe wykształcenie? Czy to jest przygotowanie do zawodu dziennikarza?
Znaczy, yy, tam na tym było napisane, bo w tej chwili nie mam, zresztą bardzo dużo dokumentów pogubiłem. Tam było, że ukończył kurs jako dziennikarz radiowo-telewizyjny. Bo prasowy to już jest taki wkid. Pisałem artykuły, pisałem do Głosu Białołęki, tego i tak dalej. Tylko to już takie było po prostu dodatkowe, ale nie ma na to dokumentacji.
A jak długo ten kurs trwał?
Pół roku.
Jakie były zajęcia?
No szło się tak, jak mówię, pani Agnieszka Jas to prowadziła. Trzeba było później zdać egzamin, który egzamin zdałem. I jakby to teraz, no, po prostu tak, no ja się jeszcze angażowałem w to, co coś mi to może pomogło do egzaminu, bo to były plusy, bo zaprosiłem pana Diablo do więzienia jako gościa, żeby porozmawiał z więźniami. Panią Kosik, nie wiem, czy komuś to coś mówi, czy nie mówi. Po prostu jako gość, żeby to było, to były spotkania w ramach resocjalizacji, żeby więźniowie, prócz, że rodzina przychodzi na widzenia, nie wychodzimy poza mury, ale żeby ktoś przyszedł z zewnątrz. Tak samo zapraszałem piłkarzy z Legii, chociaż nie jestem kibicem Legii, tylko po prostu tak się zaangażowałem, że staram się, gdzie co się da, żeby załatwić, żeby ktoś do nas przyszedł za te mury, bo my nie wychodzimy, nie tego, żeby ktoś.
Czyli z jednej strony ty przechodziłeś resocjalizację, ale też pomagałeś innym w tym, ponieważ dostarczałeś im takiej ambitnej rozrywki.
To znaczy, ja im może nie pomagałem, bo ja się tam nie czuję jakimś, jak to się mówi, jak hmm, że uzdrowiłem kogoś, czy coś, czy tego.
No ale zapełniałeś w jakiś sposób im wolny czas.
Po prostu chciałem, bo ja też z tym miałem styczność.
Też byłem na tych spotkaniach tego i tak dalej.
Wiesz co, ja nawet nie wiedziałem, że w więzieniach są radiowęzły.
Są, są radiowęzły i na przykład tak, tam, gdzie siedziałem w Warszawie na Białołęce, to jest profesjonalny już. To nie jest tam, że jakieś tego, tam się wszystko ustawia, musi wszystko w celi brzmieć czyściutko, nie tak jak na niektórych więzieniach jest, że czyta jadłospis i nawet nie wiadomo, co będzie na ten obiad, czy na te śniadanie, czy na tę kolację.
A jak często są takie audycje radiowe w więzieniu?
Audycja leci cały czas praktycznie, można powiedzieć, że tak od godziny ósmej do dwudziestej pierwszej, do dwudziestej drugiej, zależy od więzienia. I są różne audycje, bo przyjeżdżają księża, nagrywają materiały, bo to radio musi być dla każdego, tak?
Powiedziałeś...
Przyjeżdżają zakonnice, ktoś tam, czyta się na przykład kierownik K O każe, o proszę tu przeczytać ten artykuł i to się nagrywa, bo jak się ktoś zająknie pięć dziesięć razy na artykuł, no to to głupio trochę brzmi, nie? I znowu powtórka, jest to nagrywane i odtwarzane.
A czy potrafisz też montować audycje radiowe?
Powiem ci, Jacek, teraz szczerze, że nie wiem, bo nie próbowałem. To już jest prawie dziewięć lat. Nie wiem. Mi nieraz, bo ludzie, bo mnie tu znają, mówią, to czemu nie idziesz, nie spróbujesz? Ja nie wiem, czy dam rady, czy się odnajdę.
No. Mówiłeś o tym, że w celach są głośniki.
Tak.
Czy je można wyciszyć albo wyłączyć?
Można.
Czyli to jest właściwie decyzja więźniów, czy słuchają tej audycji, czy nie.
Tak, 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 tak. No bo są telewizory tego i na przykład tak, albo chcę słuchać, albo chcę oglądać telewizor, albo słuchać radia, nie? Tak zwanej betoniary z radiowęzła, nie? I on wtedy się wyłącza i oglądamy film, nie? A jak nie ma nic ciekawego, no to się włącza, a posłuchamy, co tam leci. Bo i leci muzyka tego, różne stacje włączają, Zetki, R M F, tego. Po prostu jest tam jakaś taka segregacja, że tak powiem, nie?
Czyli z tego też wniosek, że twoi koledzy więzienni wiedzieli, że ty to ty, że twój głos leci z głośników.
Też.
I jakie były ich reakcje? Czy oni doceniali tę twoją pracę?
To znaczy tak, z dużo tam więźniami to nie miałem do czynienia, bo miałem tylko do czynienia tam, gdzie siedziałem, czyli na oddziale pracy. Bo w ogóle to ja pracowałem, zacząłem pracować na obieraku, o trzeciej w nocy wstawałem do pracy. Później robiłem na kuchni jako pomocnik kucharza, później robiłem na porcjowni. Później przeszłem na wypiski, to jest, że skazanym, kolegom skazanym roznosi się zakupy, które sobie zamówili. Później pracowałem w kantynie. I tak, w poniedziałki nie było widzeń, czyli kantyna była zamknięta, no to ja szłem do radiowęzła, właśnie przyjeżdżała pani Agnieszka Jas i robiliśmy właśnie te kursy dziennikarskie.
Wiesz co, ale to dla mnie jest troszeczkę zaskoczeniem, ponieważ ja rozmawiałem z wieloma więźniami i oni twierdzą, że w więzieniach się właściwie nie pracuje. Rzadkością jest taka sytuacja, że jakiś więzień pracował, a ty mówisz o tym, że miałeś właściwie całe dni wypełnione pracą.
Tak.
Jest to rzadkością, tylko teraz zależy, jakie mają zapotrzebowanie. Ja jako piekarz miałem książeczkę sanepidowską, czyli mogłem pracować na kuchni, mogłem pracować na wypisce, mogłem pracować w kantynie. To jest teraz zależy kto co...
Wojtek, ty wyglądasz bardzo porządnie, mówisz w ogóle świetnie.
Dziękuję.
Dlaczego w takim razie dziewięć lat tkwisz na ulicy? Dlaczego nie zrobisz użytku z tych swoich zawodów? Zawodu piekarza, zawodu dziennikarza?
Z zawodu piekarza już nie mogę skorzystać i nie skorzystam do końca życia. Trzy lata temu przeszłem gruźlicę, którą mam wyleczoną. Oczywiście, Jacek, nie bój się.
Spokojnie.
Mam wyleczoną.
Mnie nie jest, mnie nie jest tak łatwo wystraszyć.
Wiesz, mam wyleczoną, ale nie mogę podjąć już zawodu nigdzie, gdzie jest żywność. Pracowałem tu na kolei, popełniłem błąd, ale mam prawo powrotu do pracy. Tylko czekam, żeby wyleczyć nogi, Jacek, ja ci pokażę. Żeby nie było, że ściemniam. Teraz to już to ładnie wszystko wygląda.
Wow!
Wiesz, a ja miałem dziury, że mogłeś palce wsadzać. Ja dwa lata temu nie chodziłem.
A co to jest za choroba?
Koledzy od alkoholu. Alkohol niewiadomego pochodzenia. I ja dwa lata temu to miałem tak, że koledzy mnie musieli, słuchaj, prowadzić do toalety, bo bym robił pod siebie. I dziękuję właśnie tym kolegom. To są dla mnie nie koledzy, przyjaciele.
Czy obydwie nogi masz tak zajęte?
To mam mniej już. Pokazałem ci najgorsze.
Jesteś pod opieką lekarzy w tej chwili?
Znaczy chodzę na opatrunki, oczywiście jak najbardziej. Na ulicę Smoleńsk, tam gdzie można korzystać z przychodni dla bezdomnych, tego. Naprawdę, tu muszę powiedzieć święte słowa. Opieka, to co robią tam u ojca Pio, to jest coś przepięknego dla nas.
Wiesz co, to jest chyba ośrodek, który naprawdę powinien być naśladowany w innych miastach również. Wszyscy bezdomni się wypowiadają o tym w sposób bardzo taki żarliwy i naprawdę Kościół robi wspaniałą robotę.
Tak. Naprawdę. Tu jest niedaleko. Jakbyś poszedł na drugą stronę galerii, ulica Warszawska, tak samo. Siostry, wszystko zrobią.
Wracamy do twojej choroby, wracamy do tego twojego bytowania na ulicy. Powiedziałeś, że to od alkoholu niewiadomego pochodzenia. Co to było?
Czyli tak zwane F szesnaście, no, no.
To jest jakiś taki spirytus techniczny.
Spirytus niby pewny, no ale to, yy, słuchaj, gdzie kupisz pół litra spirytusu za pięć złotych? I zrobiła mi się, bo się zaczęło od prawej nogi. Jedna dziurka, druga, trzecia, później mi przeszło na tą drugą nogę. Nie chcę teraz, bo tu nie będę się rozbierał do slipek, bo bym ci tu pokazał, jakie mam blizny. Ci mówię, rany miałem takie, że można było palce wsadzać normalnie. Nie chodziłem.
I kiedy to się zaczęło?
Dwa lata temu.
Rozumiem, że teraz sytuacja jest znacznie lepsza.
Chodzę. To jest dla mnie najważniejsze. Chodzę, Jacek, chodzę.
Czy ona ulega poprawie? Czy jest taka szansa, że będziesz po prostu miał zupełnie zdrowe nogi?
Tak, tak, bo to już, siostry już mi tu nie robią opatrunków, tylko mi nawilżają, wiesz, żeby tak jak widziałeś te suche takie strupy, żeby odpadały, tylko już nawilżanie, nie ma żadnej, nie trzeba dezynfekować czy tego i tam dalej, tylko nawilżać. Ja se to sam mogę nawet robić, nie? Ale wiesz, tam pójdę, siostry mają odpowiednie maści, ja se kupię krem Nivea, wiesz, dzisiaj Nivea, jutro jakimś tam ziają, namieszam, a tam idę do siostry zakonnej i robię na pewno profesjonalnie.
Ja rozumiem, że to właśnie nogi przeszkadzają ci w podjęciu pracy?
To znaczy w chwili obecnej tak, ale rozmawiałem tutaj z panią prezes, mam prawo do powrotu, bo tak jak ci Jacek powiedziałem, pracowałem tu na kolei. Niestety przez swój błąd zostałem zwolniony.
A na czym ten błąd polegał?
Ostatni dzień, dzień Dni Młodzieży. Leżał śpiwór. Policjant prosił, żebym ja go podniósł, nie? Bo jako, że pracownik kolei, żeby nie było zagrożenia, ludzie, żeby się nie bali, nie? Było to sprawdzone, nie? Ja mówię, ja tego nie wezmę, bo nie jestem od tego. On mnie wyprzedza, mówi, niech pan to weźmie. Ja mówię, daj mi pan spokój, bo ja nie jestem od tego. Wyprzedził mnie trzeci raz, mówi, pan jest podejrzany. No i przyleciał kierownik, znaczy zastępca kierownika ochrony, przyleciał i mówi, chodź, mówi, na alkomat, mówi, bo jesteś podejrzany. No i niestety wyszło mi na alkomacie, no.
Rozumiem. Czy to jest taki stygmat na tobie, że nie możesz do tej pracy wrócić już?
Nie, mogę, tak jak mówię, rozmawiałem z panią prezes, pani prezes powiedziała, jeśli będę gotowy, mam przyjść, tu są biura zaraz obok, mam przyjść na rozmowę.
Czyli ten fakt jak gdyby ulegnie zapomnieniu, że byłeś pijany w pracy.
Tak, to były Dni Młodzieży, nie pamiętam nawet, który to był rok. Kiedy były Dni Młodzieży, Jacek?
O, ja też nie pamiętam w tej chwili. Zastrzeliłeś mnie, ale myślę, że to było ze cztery lata temu?
No, no to wtedy straciłem tą pracę.
Tak zgaduję, zgaduję.
No ja, ja też właśnie nie wiem, wiesz.
Mimo to tkwisz dziewięć lat na ulicy, miałeś takie moment, kiedy pracowałeś, ale też bardzo długie okresy, kiedy nie pracowałeś. Właśnie dlaczego, no, nawet ze względu na chorobę z tych nóg swoich, lepiej, wygodniej by ci było mieszkać pod dachem niż na ulicy.
Tak, tylko skąd ten dach wziąć?
Z pracy.
Tak, ale teraz, żeby właśnie z tej pracy dostać ten dach, to przepracuj. Ja znam kolegów, spali po ławkach, pracowali, ale tak, to policja obudzi, ale nie, że tam coś po złości czy tego, tylko czy wszystko w porządku. Do tego, bo chcieli, po ławkach pośpimy miesiąc i tego i se później coś wynajmiemy, ale to się nie da. Później idziesz do roboty niedospany, nie tego i w końcu były takie przypadki, pracodawca mówi, nie, bo pan tam, panie Kowalski na przykład, nie, tak mówię, bo nie będę wypowiadał nazwiska, nie, panie Kowalski, pan nie ten, pan przychodzi do pracy zmęczony, tak nie może być, stanie się jakiś wypadek i tak dalej. I nieraz chłopakom brakowało nawet tydzień, żeby do tej wypłaty dotrwać.
A gdzie teraz śpisz?
Na noclegowni.
Czyli nie śpisz na ulicy.
Nie, teraz nie.
A wcześniej?
Tak, jak jest sezon zamknięty, bo jest sezon ochronny. Rozumiesz, otwierają od pewnego miesiąca do pewnego miesiąca i wtedy można spać do noclegowni. A tak to nie ma noclegowni. Po prostu ławeczki i tak dalej.
No ale to też nie robiło ci dobrze na nogi.
No nie robiło. No nie robiło, ale tu jest u mnie chociaż to, że jest ta regularność.
Wróćmy.
Chodzę na opatrunki i te siostry, czy tego, które mi tam robią, są zadowolone, że mimo to jednak, no nie robiło dobrze, bo to wiadomo, zawsze jak to się mówi, od ziemi ciągnie tego i tak dalej, nie?
Wojtku, wróćmy do początku tej całej historii. Mówiłeś, że zgubiły cię nałogi.
Tak.
Jak to się zaczęło?
Znaczy, ja już piłem przed więzieniem, po wojsku, no już zacząłem pić i piłem, tylko to było jeszcze takie picie, powiem tak, kontrolowane, chociaż nie ma takiego czegoś, bo przeszłem terapię i terapia żadna mi nie pomogła. Wiesz, mówią, terapia pomoże. Skoro ja będąc prawie dziesięć lat w więzieniu, zamknięty, gdzie nie mam styczności z alkoholem, to powinno być dla mnie terapią. A jak tylko opuściłem mury, co robiłem? Tylko się rozglądałem, patrzyłem, gdzie jest sklep, żeby się napić.
Czyli dziesięcioletni okres abstynencji to jest zbyt mało, żeby zapomnieć o tym.
Nie wiem, czy to człowiek ma w organizmie, bo nie powiem w genach, bo mam kochanych rodziców i tak dalej. Nikt nie miał problemu, tylko ja.
A hazard?
Ani brat, ani siostra, nikt.
A hazard?
No hazard tak się też wziął, bo tak, dała maszyna raz, da drugi raz. Ale później po prostu tak, wyleczyłem się z tego sam. Przyszedł pewien taki dzień, żona mi powiedziała, bo jeszcze wtedy żona, że jak nie przestanę pić, to rozwód. A ja se tak patrzę na nią i pff, myślałem, że se jaja robi. I przyszedł taki dzień, że dostałem wezwanie na rozprawę rozwodową. No i niestety poszło. Nawet nie chciałem jej prosić, bo wiem, ile krzywdy jej zrobiłem. Nie fizycznej, nie psychicznej, nie ten. Tylko przez to samo picie. Przez samo picie.
Ale hazardzistą byłeś wcześniej, właśnie w trakcie małżeństwa też, tak?
Po.
Aha.
Znaczy nie. W trakcie małżeństwa, tylko że po więzieniu, bo przed więzieniem nie grałem. Po więzieniu zacząłem grać.
To co spowodowało, że spróbowałeś ten pierwszy raz?
Właśnie nie wiem. Poszedłem do knajpy, piłem piwo, wrzuciłem raz, dała maszyna, no to happy, jak dała dzisiaj, da jutro, nie?
I jak długo to trwało? Ile przegrałeś w swoim życiu?
Nie powiem ci, Jacek, ile przegrałem, nie wiem, bo nigdy tego nie liczyłem, nie kalkulowałem. To jest tak samo jak na terapii mówią, żeby robić piciorys, ile się wypiło, ile się przepiło i co za to by można było kupić. Nie sięgam taką pamięcią, żeby to wszystko poobliczać. Wiem tylko jedno, co mnie boli. Zrobiłem krzywdę, może nie tak, bo to, że sobie dobrze, jestem sobie winien, ale żonie.
A jak długo byliście razem?
Proszę?
Jak długo byliście?
Od dziewięćdziesiątego ósmego roku do dwa tysiące dziesiątego.
No? Owoce miłości? Dzieci?
Ja wziąłem pannę z dzieckiem, ale traktowałem, kochałem jak syna.
Mówiliśmy o początku tej całej historii. Jakie będzie zakończenie jej?
No zakończenie, no co ci powiem, no zakończenie, no to chciałbym, no, no Jacek, tak jak ty, masz dom, tego, jakiś, nie wiem, kochaną kobietę, móc, nie wiem, przytulić się, pocałować tego i tak dalej, wiesz, no zjeść razem obiad, porozmawiać, praca, dach nad głową, już nie mówię, że jakaś willa, jakby niektórzy chcieli, nie, ale jakiś dach nad głową i kochaną kobietę, no.
A jak w tej chwili wygląda sprawa twoich nałogów?
Nałogu? Yy, powiem ci bardzo fajnie, bo bardzo znam ludzi, którzy są zadowoleni, nawet jak idę na noclegownię, na tego. Ja w tamtym roku to chodziłem narąbany, powiem brzydko, w trzy dupy. Ja do tej godziny, nie wiem, która jest godzina, pewnie gdzieś pierwsza czy druga, to ja nieraz już dwa, trzy razy trzeźwiałem. A ja dzisiaj się napiłem dopiero półtorej piwa. Sam chcę poprawę. Chodziłem brudny, umorusany, człowieku.
Ale czy to nie jest tak, że w tej chwili wchodzisz w fazę tego picia kontrolowanego?
Niebo a ziemia.
Sam powiedziałeś, że nie ma czegoś takiego jak picie kontrolowane.
Nie ma. Nie ma picia kontrolowanego. Nie, po prostu nie chcę. Chcę przestać. Tylko to też jest tak. Nie wiem, czy mam, czy nie mam, czy tego i tak dalej. Boję się, że może padaczki dostanę albo coś, wiesz. I se zmniejszam, schodzę. Nie chcę rano wstawać, wiesz, latać.
A miałeś takie stany?
Miałem. Miałem, kończyło się, że i karetki, i tego, i przecież tu co miałem, w Kobierzynie lądowałem na psychiatryku. Stąd mnie tu zabierali, stąd.
I jak długo trwa ten stan takiego kontrolowanego picia?
No to już jest dobre z cztery pięć miesięcy.
Jak ci się wydaje, czy jesteś w stanie w ten sposób wyjść z tej choroby alkoholowej?
Powiem ci, chciałbym.
Przez zmniejszanie dawek?
Chciałbym. Chociaż ostatnio ktoś mi podał pomocną dłoń. Wiesz, wozili mnie karetką od szpitala do szpitala, ale niestety szpital mnie nie przyjął, nie?
A dlaczego?
Proszę? Dlaczego? Bo wzięli mnie na Kobierzyn i tam się okazuje, że żeby trafić na detoks, trzeba być trzeźwym. Ja mówię temu lekarzowi, przecież jak nie będę pił, ja nie potrzebuję detoksu. Ja potrzebuję, żebyście mi pomogli. Tylko ze względu na to, że byłem już tam siedemnaście razy, mają mnie w komputerze, to jak to się mówi, kop w dupę, bo bezdomny, nie? To on pewnie się przyjechał, żeby się tu podżywić, tego i tak dalej. I tak żeśmy jeździli, jeździli. No i nic z tego nie wyszło, a chęci były.
Wojtek, ja ci życzę, żebyś wytrzeźwiał, tak zupełnie wytrzeźwiał, wyleczył nogi i znalazł pracę, dach, a pod tym dachem ciepłą kobietę.
Dziękuję ci serdecznie, Jacek. I dziękuję ci, Jacek, serdecznie.
Dziękuję za rozmowę, powodzenia, cześć.
Kłaniam się. Cześć.